Siemanko wszystkim, witam, kłaniam się po same kule, jest tutaj Ruda, Domczak
Siemanko.
Dzień dobry.
i Sizero.
Cześć.
To są moi oficjalnie niewolnicy, którzy będą za mnie ginąć podczas łapania duchów.
Przepraszam bardzo, ty na początku odcinka ustalaliśmy, że to ty jesteś zniewolonym gałganem, także ja nie wiem, o co ci chodzi.
To są pomówienie.
Nie wiem, on chyba zapomniał o scenariuszu.
Czekaj, a, to nie ta kartka.
Patrycja Brown, jakby co.
Scenariusz.
No, mówię.
To nie ta kartka, sorry.
Dobra. Kto gdzie idzie? Ja idę na prawo.
Ja pójdę w lewo.
Ja pójdę na salę.
Czekam.
No, dziękuję.
O, gdzieś drzwi słyszałem. Nie wiem, czy to ktoś z was otwierał boczne?
Już? Nie, nikt.
To słyszałem drzwi po prawej stronie.
No to już się zaczęło, ja...
Sizero otwierał drugie drzwi Rudej, żeby się zmieściło.
Nie, nie, nie otwierałem.
Ale nie, bo na prawo usłyszałem, wiesz, w słuchawce tylko tej prawej.
Ruda w biodra ci poszło, ja widzę, ta biała koszulka już na ciebie jest za mała.
No bo Marcin za mało mi płaci, żebym sobie kupiła nową.
<laughs>
<laughs>
Ja wam nie... Ej, stop. Co?
Ta, to się nagrało, my to mamy wszystko na tego.
No.
Także...
Weźcie, bo RODO obowiązuje, a niektórzy będą zazdrośni.
A co ma RODO do tego? Co ty tu?
<laughs>
Co ty tu kombinujesz?
Roda do biedy? Co?
Co?
On tu kombinuje coś. Chce nam nie płacić.
No, oczywiście.
No właśnie.
Wymiguje się. Nawet powie nam, że podatek w 2021 poszedł do góry i musi nam obniżyć pensję.
Tak.
No, ten cukrowy chyba.
<laughs>
<laughs> Mniej pije i do tego.
Ej, drzwi znalazłem otwarte.
No to już znalazłeś ducha.
Gdzie?
A, jeszcze mi otworzy, jak bliżej podszedłem. Po prawej stronie na dole.
Widzisz, po co bierze bycia w pokoju.
Dobra, widzę jakieś światełko, idę do ciebie.
Ale korki...
Szybko.
O, korki mamy nawet za ścianą. Ile korki
Nie, czy
No to
mam?
ty chcesz znowu mnie przeprowadzić przez salę gimnastyczną?
spokojnie, nic ci się nie stanie, obiecuję.
Trzymacie za rękę.
Jak byłby teraz Hans, to sam jestem załamany.
<laughs>
Ale się bawi tymi drzwiami cały czas.
No to UV-ka. I pewnie są odciski, znając życie tak to.
Zapaliłem światło w tej sali, idę po sprzęty.
Ale ja nie mam. Ja mam MF-kę. O, 9 stopniów. 12, 11, okej, a 1.
Kurde.
Ty patrz. Ale zobacz, kolejny raz wchodzę do jakiegoś pomieszczenia i MFK nie chce działać. Ej, to jest jakieś popsute.
No zepsuta.
Ej, chyba jacyś chuligani są z nami, bo drzwi wyrwali.
No nie no. Marcin, to ty jesteś od wyrywania drzwi.
Ło, już dzwonię na policję. No właśnie.
Co? Co to za pomówienie?
Próbuję na kogoś zwalić winę.
No, ja niejednokrotnie widziałem, jak on tyłkiem wystawiał drzwi. Także...
Co? <laughs> Nie mam dupy Kim Kardashian.
Nie no, to nie jesteśmy w więzieniu, Domczak, przestań.
A, no tak, bo ty robisz w więzieniu. Dobra, okej.
No i znowu ruszył drzwi.
Zapomniałem.
O, MFK cię...
Ile? Czekaj. Tylko 2 MFK. Czekaj, testowo zrobię zdjęcie.
Dobra, co my tutaj mamy? A sól mamy do zrobienia w ogóle, nie?
Ona mnie chciała zabić.
Mamy fingerprintsy jak coś.
Tak, mamy słów. Okej.
Fingerprintsy są?
Tak, są.
Wiecie, czego mi brakuje w tej grze?
Czego?
Animacji chodzenia.
No i jest przecież.
Nawet jak uciekasz. Jak jest, jak nie ma.
No jak nie ma, co?
Ale jak ty...
Idziesz tak, jakbyś miał kija w dupie, ale idziesz.
No właśnie, to chodzi o to, żebyś tak, wiesz, poruszał się jak w Minecrafcie.
A, właśnie to samo chciałem teraz powiedzieć, że tak kamera góra-dół, to by było coś.
Ręką. No. Coś jest bardziej na boki. A jak lecisz, to...
Wiesz, czego najbardziej brakuje w tej grze?
Sól.
Większej ilości map.
Tak, ale myślę, że z czasem może dodadzą, bo oni co chwilę jakąś aktualizację.
Wiecie co No na pewno.
Dzisiaj była 9-megabajtowa, ale jednak była. I coś tam dodali, zmienili, ale...
No, naprawili.
Znaczy generalnie beta ma to do siebie, że dostaliśmy te niby 2 giga aktualizacji.
Zawsze to.
No ale wiesz.
A to wszystko to poprawki. Tyle.
No ale ważne, że chociaż są teraz te poprawki jeszcze, bo optymalizacja na początku była gówniana.
No tak. Nie, no cały czas było okej.
A teraz nie mam problemu na przykład z tym, że mi się pół mapy nie ładuje, wiesz, że jest takie błękitne ściany są.
A ja miałem, tak.
A, dobra, wiem.
Ale już nie mam tego.
Ale to na chwilę, ci się potem pokażę raz, dwa.
Ale ten, ogólnie to brakuje, wiecie czego jeszcze?
Mhm.
Wychylania się.
O, to było spoko.
Na przykład otwierasz sobie delikatnie drzwi i na przykład klikasz Q i się wychylasz na jedną stronę.
Tak. O!
O, dmuchnął, słyszałem. Ej.
O! Wszedł we mnie.
Ja za daleko... Co?
Kurde, Marcin.
Postawiłem kamerę.
Ej. Czy ja za daleko polazłem?
Nie. To znaczy tak, tutaj jest, zobacz, tu, Domczak wcześniej, tu, tu, tu.
Ej, który to duch gasił światło i się pokazywał?
A.
Mara.
Mara.
No to zgasił pierw światło, a potem wszedł we mnie.
A gdzie postawiłeś kamerę?
No ale wcześniej było to samo i w końcu nie było. No w którymś rogu jest.
No ale teraz mi chodzi, nie? Pojawił się, jak masz wejście, to po przekątnej na końcu sali.
No to tam, Ruda, no tam gdzie patrzysz, no, no, no.
Ten duch był bardzo niegrzeczny, bo widzicie, siedział w kącie cały czas.
No siedzi w kącie, ktoś go tam posadził i tak tam umarł.
A, bo on tu postawił na szafce. Dobra, to ja pójdę tu z tej tam.
A, dobra, to naprzeciwko no.
Nie wiem, że kamerę biorę.
No, tam gdzie ty stoisz.
Ghost, are you here?
Ale chyba samotnych lubi, także...
Say something, ghost.
Ja idę zaraz zobaczyć, ale od razu jak byłem sam, to
Ghost.
Ale nie piszę, czy jest samotny, czy nie mamy sami osobę z gardłem.
do mnie.
Ghost, are you here?
Nie, piszę jeszcze chyba na tablicy.
How old are you?
Nie, nie.
Nie, nie, już nie piszę.
Nie piszę na profesjonalu. Ghost, are you here?
Ogólnie chyba nie piszę, nie?
Nie, piszę, piszę, tylko na profesjonalu nie piszę.
A, no to super.
How old are you, ghost? Say something.
A, jest, no.
Give us a sign, ghost. Are you here? Say something, ghost. Give me a sign, please. Ghost.
Halo?
Patrzę, czy są orby.
Dobra, no to czekaj, teraz sprawdzę.
Ale mi nie przeszkadza latarka, bo kamerę mam tak w miarę rozstawioną.
Dobrze, ale no to Ruda sprawdza orby.
Są orby pod tablicą.
Odejdź.
Okej, mamy orby.
Są? No to mam fingerprintsy i orby.
Dziękuję za zabranie mi mojej pracy.
No właśnie Marcin jest? Nie.
No byłem szybciej, no przepraszam.
Poltergeist tylko jest możliwe. No to mam.
Ruda czuje się niepotrzebna.
Jakie są poboczne?
Smuteczek mi.
Poboczna jest sól, którą już zaliczyło, brudna woda i ghost event.
Oho.
Dobrze, to chodź ze mną, Domczak.
A do Poltergeista będzie jeszcze Spirit Box do kompletu, więc...
Idę z tobą.
Który nie gadał w ogóle, ale mniejsza. Te duchy od wczoraj w ogóle na mnie nie reagują, zauważyłem. Coś jest nie tak. Słychać mnie w ogóle w grze?
Coś popsuli.
Ej, Domczak, czekaj. Słychać mnie?
Tak, słyszycie.
No to nie wiem, to coś mi się...
A, to musimy mu zdjęcie jeszcze w sumie teraz zrobić i interakcję i będzie wszystko, nie?
A interakcja to nie ghost event.
No tak, ale ogólnie mi chodzi, że zrobić, nie?
A, ale to po co?
Do kompletu.
W sensie, wiesz to.
A kość? <laughs>
Właśnie, ale dobra, chcesz szukać kości? Idź, jak...
No po tym budynku to średnio.
No, ale się pytasz o kość, no to idź.
Ja ostatnio Ouija znalazłem.
Dało się? Ej, czekaj, zobaczę pod schod... A nie, dobra, byłeś tam. Okej.
Ruda, dlaczego tak stoisz, jakbyś była wmurowana?
Ghost, show yourself.
O, MFK?
Ghost. I tak nie jest możliwe, więc.
A jak tak patrzę na Rudą teraz, jak stoi, to taka przechylona trochę, jakby miała zaraz do tyłu polecieć.
Ghost. Show yourself.
No bo jej smutno jest.
No bo jej się łamie kręgosłup powoli, wiesz, to już staro.
Starość.
Ej, ale on wam dmuchnął, nie?
Mi
Tak.
No Marcinowi.
dmuchnął.
Dlaczego nie zrobiło go Stevena?
No bo się nie pojawił. On się musi pojawić i zniknąć.
Nie, on ten, ja stałem tam w narożniku, gdzie jest mop, zgasił światło, pojawił się, dmuchnął i wszedł we mnie.
No. No to zepsuty jakiś.
Ale może go Steven zalicza, jak jest więcej osób.
Nie, częściej po prostu zauważyłem, że jak po prostu się pojawiał i tyle.
Może tak.
Tylko bez hunta oczywiście.
Ghost, where are you?
Ja muszę okukać, gdzie tu się można chować.
Ghost, show yourself, give us a sign, ghost. Czekaj, jak daleko jest? No to można się ścigać z duchem.
Gdzie?
Wyścigi z duchem, zobaczycie, to będzie coś. Będę się z nim ścigał, Domczak. Biegniesz ze mną?
A, dobra. O, co? Nie.
Będziemy robić maraton.
Ja idę pilnować wody. <laughs>
<laughs> Idę pilnować wody.
Ja przeglądam kibelki, czy tu kości nie ma, ale nie widzę.
Ghost, show yourself. Ghost, give us a sign.
Kręcimy wodę.
Ghost, are you here? Say something.
Czekaj. Ej, a, w tę stronę.
Hunt me. No co rzucasz tą książką? Ciekawe, czy zaliczy interakcję. Zaliczyło. No jeszcze telefon dzwoni.
Ej,
Nie, nie, nie. Nie odbieram.
słyszałem wodę.
Ej, wy byliście w tej sali tu?
Poddam się. Pewnie otworzył tu drzwi, znając życie. A to nie do...
No. Nie, ja byłem w kiblu.
No on to na pewno otworzył drzwi, bo jeszcze w salach obok też otwierają, już zauważyłem.
Ale telefon dzwoni, chodź, zdjęcie zrobimy.
No tu! Ale już robiłem interakcję, Domczak.
Aha, dobra.
Więc nie trzeba.
Ej, toalety na tym, na korytarzu.
Co? Jaka toaleta? To jest ten, do picia wody.
A, ale to
Toaleta na korytarzu.
<laughs> Ale to nie higieniczne.
<laughs> Publiczna. Zobacz, Domczak, chodź, chodź tu, chodź obok. Chodź, skorzystamy z toalety razem, chodź.
O, uuu.
Ja patrzę, czy... Kurde.
Domczak, chodź, no stań obok, no.
Chodź.
Co?
O, patrz,
Co tam?
Beze mnie?
ale patrz.
Beze mnie?
No patrz, ale są tylko dwie.
No właśnie, także musisz...
To ja stanę po środku, żeby was podtrzymać.
O, on będzie nam trzymał, dobra.
Podziękuję.
<laughs>
Marcin, nie trzeba.
Może coś będzie ciekawego w tych salach?
Ghost, show yourself, give us a sign, ghost. Are you here?
Czekaj, daj mi, bo on cię nie lubi.
No zauważyłem, jakiś taki ignorant.
Kto bawi się światłem?
Ja ci powiem światłem, żeby mnie schuntował.
Ghost, show yourself. Ghost, hunt us. Ghost, are you with us?
No, ignorancja całkowita.
Rodriguez, Martinez, Pablo, Andrzej. O Jezu.
O, zareagował na Andrzej.
Aż na czwórkę.
I się pojawił coś, bo huchnął.
Zaśpiewaj mu Andrzej Łajdaku.
Nie, to by musiało być przez te oczy
O,
O, o,
zielone.
zgasiła światła.
o. No, bo zalagowało tak, że...
Dobra. Będzie hunt.
O, oświeciła.
Ghost, Andrzej! Andrzej, hunt us. Andrzej, show yourself. Andrzej.
Andrzej ma nas?
Gdzie się drzwi uchyliły?
Pewnie te obok. Okej.
Where are you? Show yourself.
Zamknąłeś te drzwi obok?
Nie. Były otwarte, zostawione.
A, no co? Ruszyły się. Chyba.
Ta ruszył delikatnie, bo ja
O.
Give me a sign.
otwieram.
No bo on rusza drzwiami.
Give us a sign. Ghost.
Ghost, show yourself, please.
Skończyła się zabawa w ruszanie drzwiami.
Andrzej. Nie denerwuj mnie.
I tak ruszy, zobaczysz.
Okej, bye.
Zrobię to.
Ej, zapalił światło w tej sali teraz.
No, mu się nudzi, że w dwóch salach się bawi naraz. Ghost.
A potem za prąd kto zapłaci.
<laughs> No właśnie, kto za prąd, kto za to zapłaci?
Nikt to opuszczone miejsce.
Ej, opuszczone miejsce z prądem?
No to nie ma sensu, ale widzisz, jednak jakoś.
Ghost, show yourself. Ghost, are you here? Ghost, are you with us?
Ghost. Show yourself, ghost.
No. I teraz jest pięknie. Teraz nie powinien się nim bawić.
Ghost. Give us a sign, show yourself, czym? A.
No, zabroniłem mu, nie?
No jakieś takie... Nie, no zobaczysz. Pa.
O.
Oj, hunt.
Dobra, wyścig z duchem, wyścig z duchem, biegniemy. Chodź, Marcin.
Ale gdzie on jest?
Biegnij.
Ale wiesz, ja go nie widzę?
Ja też. O, wyszedł. Idzie. Co to był za duch? Czy to się porusza szybko, bo ja aktualnie biegnę i... Albo się lepiej jednak się schowam.
Zaliczyło zdjęcie ducha, czy nie?
Nie wiem, ja zrobię jakieś z daleka zejdź.
Nie zaliczyło.
No nie no. Ej, na stołówce jestem i wyszedłem z drugiej strony.
O, shitex.
Czekaj, może go znajdę. Czekaj, idę.
Ale on chodzi tu przy mnie, przy kiblu, wiesz?
Ghost. No to czekaj, zaraz tam będę na korytarzu, już się wychylam. <gasps> Boże!
Zabił cię?
Co, że się tak wystraszył?
Nie.
Zrobiłem zdjęcie, zobaczcie.
Pokaż.
No bo Marcin mówi, że jest przy nim, a ta stanęła mi nagle przy mnie.
Ghost.
Marcin, fejkujesz. Tu była,
Hehe.
Dobra, jest ghost.
tu stała w tym miejscu.
Ej, mamy odciski palców?
A ja słyszałem u siebie. Tak.
Tak, małe, mówiłem.
Aha, dobra, okej.
Odciski orby i spirit box.
No i zdjęcie ducha jest. Znalazłem go, Marcin, widzisz? Mówiłem.
No to wszystko by było, nie?
Prawie mnie zabił w ogóle.
To on z nami gadał, czy nie? Bo ja już się zgubiłem.
Nie gadał, ale
Nie, ale
Nie.
tylko...
ma tylko...
Zobacz, jak zaznaczysz odciski i orby, to tylko jedna opcja jest ducha.
No.
Aha, dobra.
Proszę.
Zostaw te drzwi, łobuzie.
No nie zostawię, bo metalowe na ząb wyniosę.
Chuliganie jeden. Ty chuliganie jeden.
Andrzej Łajdaku.
Sprzeda.
Kebab się zwróci.
O. Myślałem, że Hunt. O panie.
<laughs>
Mrygnął we mnie.
Mrygnął w ciebie?
Tak.
Ja bym się cieszył.
Światłem. Świecącym.
Światło nieświecące.
Cicho być.
Ej, ghost...
Światło świecące.
A, woda cały czas, ale to mniejsza z nią już.
Ale wody nie będzie, bo byłem w łazience, to nie kwapił się nawet do odkręcenia.
No właśnie.
Marcin, co ty masz taką małą, tak wysoko psychę?
Nie brałem tabletek.
Aha, zobaczmy.
No Marcin przecież siedział wcześniej w busie na początku.
Co?
No przecież w sensie jak patrzyłeś te orby.
Ja spostrzegam. No ja... A, no.
No.
0,3.
Ale Sizero ma najniższą zawsze, nie?
<laughs> No.
Mhm. Bo on siedzi z duchem.
No bo ja zawsze najwięcej siedzi.
Bo go żaden duch nie lubi.
Widać, że nie jest odporny psychicznie na innych.
No właśnie.
Idź ty niewolniku stąd. Odjeżdżamy bez niewolnika.
Dobra, to co, wszyscy zaznaczyli?
Czekaj, tak.
Dobra.
Tak.
To się Ruda.
Tak.
Ale ona nie miła za te orby.
<laughs> Teraz taka osa będzie z niej, zobaczysz.
Zabrałeś jej pracę, no co się dziwisz.
Będzie bzzz.
Tak, bo nie powiem, jak zachowujesz się jak to. <laughs>
O nie.
<laughs> Poltergeist.
O nie. No. No to by było na tyle.
Mam 400 level. Na, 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 na.
304, 305 zaraz.
A 412.
Dobra. No, to... Pa.
Pa, pa!
Pa!
Sizero jak zwykle ci. Pa.